Radio eM 107,6 FM. Rozmowa poranka.
8:13 jeszcze na naszych zegarach, a naszym gościem jest dzisiaj pan Tomasz Bujok, burmistrz Wisły. Dzień dobry państwu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie burmistrzu, najadł się pan sera ostatnimi czasy?
<laughs> No nie jest najgorzej.
No właśnie, bo festiwal sera był, ser mi się tak kojarzy na żółto, a wy też na żółto, już tak bardziej poważnie pytając. Czy ta strefa żółta wam jakoś przeszkadza w Wiśle?
No, zostaliśmy trochę zaskoczeni faktycznie. Czy nam przeszkadza, to tak naprawdę za szybko w tej chwili, za wcześnie odpowiedzieć na to pytanie. Trochę to jest dla nas niezrozumiałe, trochę dziwne, a z drugiej strony no też rozumiem podjęte decyzje. Tak naprawdę ta strefa żółta odnosi się do drugiej części powiatu, tak naprawdę i patrząc w kontekście naszej ilości zachorowań, porównując ją do na przykład sąsiedniej miejscowości, w której jest na zielono, świeci się na zielono, my niczym się nie różnimy, to de facto ta druga część odpowiada za tą strefę żółtą, co niemniej o niczym tak naprawdę nie świadczy. No musimy zachować wszelkie wymogi bezpieczeństwa, musimy uważać na siebie. Powinno to jeszcze bardziej wzmocnić naszą czujność i rozwagę.
No właśnie tak pytam w kontekście wydarzeń, czy one się odbywają i będą odbywać. Wiemy, że w Cieszynie miało być kino na granicy, nie będzie, no bo tam się obawiają, że lada moment to się stanie już strefa nie żółta, a czerwona. Jak pan burmistrz się na to zapatruje?
My rezygnujemy z wszelkich wydarzeń w amfiteatrze w tej chwili i ta decyzja już w zasadzie w piątek zapadła, bo de facto, żeby zachować bezpieczeństwo, dostosować się do wszelkich przepisów prawnych, no nie jesteśmy w stanie, nie ma sensu organizacja tego typu wydarzeń, ale przenosimy te wydarzenia na takie mniejsze formy, formy uliczne, formy skupiające znacznie mniejszą ilość turystów i na pewno będzie się działo sporo wydarzeń sportowych przed nami w tej drugiej części lata i też okresie jesiennym, ale wiemy doskonale, że ta sytuacja jest bardzo, bardzo dynamiczna, no i będziemy się musieli dostosowywać wszyscy do tego. Mam nadzieję, że nasi goście to również zrozumieją.
No właśnie skarbnik Wisły mówił o tych olbrzymich stratach wywołanych również brakiem turystów podczas pandemii. Ci turyści już wrócili?
Nie jest najgorzej. Muszę powiedzieć, że nie jest najgorzej. Rzeczywiście obserwujemy weekendy pełne w zasadzie. Ten początek czerwca, czerwiec w zasadzie początek lipca, no zapowiadał się dużo, dużo gorzej i był dużo, dużo gorszym. Niemniej jednak końcówka lipca, sierpień, no jest całkiem, całkiem przyzwoity, muszę powiedzieć.
Wiemy, że jesteśmy już kilka dni po wprowadzeniu bonu turystycznego. Ja tak sobie podejrzałem. I Wisła, no tutaj widzę szczególną mobilizację, bo aż 135 podmiotów, dla porównania Szczyrk 76, Ustroń 51 i Istebna 17. Faktycznie przedsiębiorcy jakoś są zainteresowani, zmobilizowali się?
Tak, i zresztą widać też zainteresowanie naszych gości, bo telefony się bardzo mocno rozdzwoniły w tym okresie, kiedy bon wchodził w życie.
To rzeczywiście widać to oddziaływanie tego bonu i tą siłę. Też trzeba sobie uczciwie powiedzieć, no Wisła to jest największa baza turystyczna, jeżeli chodzi o bazę noclegową w Beskidach w zasadzie i chyba wszystkie miejscowości do kupy nie mają tyle miejsc noclegowych, co my mamy. A więc też trudno się, no właśnie, więc trudno się też poniekąd dziwić ilości przedsiębiorców, którzy postanowili obsługiwać właśnie też gości przedstawiających bon turystyczny.
No tak by też wynikało z tego zestawienia, które przedstawiłem. No ale żeby przyjechać do Wisły, to najpierw trzeba dojechać, co obecnie jest sporym wyczynem. Ja tak się śmieję, że to jak w dobrym serialu te utrudnienia trwają 3 sezony i właśnie jesteśmy w trakcie drugiego sezonu, bo jeszcze trzeci nas gdzieś tam za rok czeka. Jak to wygląda, panie burmistrzu? Będą jakieś opóźnienia, czy może uda się szybciej?
Jesteśmy za połową inwestycji. Opóźnienia na razie o nich nie słyszę. Z deklaracji Zarządu Drogi Wojewódzkich w Katowicach wynika, że absolutnie na ten moment nie możemy mówić o w jakimkolwiek sposób wydłużeniu terminu realizacji tego zadania. Utrudnienia są, ale też z drugiej strony patrząc w tym całym nieszczęściu też tak trochę optymistycznie, a może to jest właśnie taki najlepszy okres, żeby taką i tego typu inwestycje właśnie przeprowadzić, kiedy jest trochę mniej gości, kiedy jest więcej problemów tak naprawdę, a potem chcemy się po prostu cieszyć też już z wyglądu i z komfortu poruszania się po tej drodze. Musimy być świadomi tego, że na tej drodze nie wydarzyło się tak naprawdę nic poważnego od 40, być może nawet 50 lat. No i ten remont był konieczny. No jest konieczny po to, żeby potem było lepiej, żeby nam się wygodniej jeździło, o czym mam nadzieję, że niebawem i w terminie przekonają się nasi goście i również mieszkańcy oczywiście.
Tak, a ten termin to 15 października 2021 roku. No ale być może już wkrótce łatwiej będzie do was dojechać na rowerze. Kilka dni temu burmistrz Ustronia ogłosił, że olbrzymie dofinansowanie z Unii Europejskiej. Wisła też bierze udział w tym projekcie. Jak to będzie wyglądać?
Tak, wspólnie z Ustroniem i z Brenną w zasadzie postanowiliśmy napisać projekt modernizacji trasy wiślanej. Ona się rozpoczyna od ulicy Wodnej w samym centrum miasta. No i chcemy poprawić przede wszystkim komfort, bezpieczeństwo, szerokość ścieżki rowerowej i jej nawierzchnię. Spróbować zaprojektować w jednym miejscu na wysokości ulicy Bukowej rozwiązanie bezkolizyjne, przejazd pod mostem, bo na dolnej części już o to zadbał Zarząd Dróg Wojewódzkich w Katowicach i ta inwestycja drogowa również ma poprawić ten komfort poruszania się rowerem. No chyba nie jest żadną tajemnicą, że stawiamy na ten wypoczynek.
rodzinny, ten wypoczynek aktywny. Zaobserwowaliśmy też w tym okresie pandemii niesamowity wzrost popularności właśnie rowera chociażby. No a współpraca z Ustroniem jeszcze bardziej i z Brenną jeszcze bardziej nas utwierdza w tym przekonaniu, że warto robić wspólnie te działania.
No właśnie burmistrz Ustronia też przebąkiwał, że być może uda się stworzyć wspólny system rowerów miejskich. Mamy to już u nas w metropolii. Bierzemy rower w Wiśle, zostawiamy go w Ustroniu, no albo odwrotnie, faktycznie będzie szansa na coś takiego?
Ja jestem dwoma rękami na tak. Myślę, że muszę teraz jeszcze przekonać burmistrza Ustronia, żeby postawić na przykład na rowery elektryczne, bo nasza miejscowość jest troszeczkę inaczej zbudowana pod względem geograficznym, wysokościowym niż Ustroń i trochę trudniej jest się poruszać i dlatego my byśmy chcieli postawić trochę w większym stopniu na rowery elektryczne. Niemniej jednak jest wielka szansa na to. My jesteśmy właśnie teraz w takim momencie, żeby te połączenia, zarówno kolejowe, po modernizacji linii kolejowej, drogowe, ale również i te rowerowe próbować budować. Będziemy mieć ku temu, że tak powiem, fundament, bo ta infrastruktura jest podstawą do tego, żeby pewne rzeczy potem układać, budować na nowo.
Rozmawiamy cały czas w kontekście pandemii. Wiemy, że koronawirus nie oszczędził również pana burmistrza. Jak zarządzało się miastem gdzieś z własnego domu, z własnego ogródka?
No ciekawe doświadczenie. Powiem szczerze, że wiele rzeczy, których się wcześniej nie dało, nagle się dało zrealizować. Wiele rzeczy robiliśmy zdalnie. Powiem, że ten pierwszy tydzień dla mnie był mega wyczerpujący, bo tak szczerze mówiąc od komputera, od telefonu nie odchodziłem do późnych godzin popołudniowych, co wydawałoby się dziwnym, bo de facto zdalnie można trochę luźniej być może w domu pracować. Nic bardziej mylnego, ale już po tym tygodniu odnosiłem wrażenie, że rzeczywiście to pewne sprawy się poukładały. No i nauczyliśmy się tej formuły współpracy z moimi pracownikami, ale również i kontaktu z mieszkańcami.
Ja przez pewien czas byłem zdalnym reporterem, no to widziałem, że kuszą jakieś domowe porządki, kusi też lodówka.
<laughs> Oj, kusi, kusi. Powiem tak, że będąc w tym okresie czasu w domu, to no to rzeczywiście udało mi się nadrobić też w tym drugim tygodniu zaległości z pierwszej kadencji. Mam takie wyobrażenie, że ze 2 lata nadrobiłem tych takich zaległości domowych w porządkach, w różnego rodzaju pracach. No i to też zadziałało pozytywnie.
Ile, panie burmistrzu, dzisiaj pan z Wisły tutaj jechał do Katowic?
No tak naprawdę godzinka 30, więc nie było najgorzej. Tak szczerze mówiąc, najdłużej stałem w Katowicach.
Ale to też taki okres. Dużo, dużo wcześniej wyjechałem z Wisły, więc ten ruch u nas jeszcze przy tej przebudowie był dosyć płynny. Myślę, że te godziny 7, 8 są gorszymi godzinami. Wyjeżdżałem o wpół do szóstej czy o 6 od nas, więc było jeszcze luźno.
Czyli na 10 pan spokojnie zdąży, bo wiem, że upamiętniacie dzisiaj pisarza Jerzego Pilcha.
Tak, no oczywiście mam nadzieję, że uda się dotrzeć do nas o 10. Dzisiaj trochę wspomnień, trochę wędrówek śladami Jerzego Pilcha, film, a potem też taka wewnętrzna nasza dyskusja, w jaki sposób upamiętnić Jerzego Pilcha.
Tomasz Bujok, burmistrz Wisły, był dzisiaj gościem Radia eM. Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie.
Rozmowa poranka. Radio eM 107,6 FM.